Siemanko. Prawie trzy tygodnie po odbiorze Alfy. Alfa już, no, może ma blask, jakbym ją ładnie umył, no ale jest teraz cała zakurzona, ponieważ żniwa, w kurzu jest, a trochę rzeczy jeszcze we wnętrzu porobiłem, dopieściłem w niej. Nią, ją, ją, nią, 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 ją. No i może tutaj nie przedłużając, zobaczcie, mam materiały filmowe, jak Alfa wyglądała przedtem. Może tak pokrótce przedstawię od momentu jej zakupu, jak wyglądała. Mam też zdjęcia oraz filmiki z przeprowadzanych tutaj prac u lakiernika. Alfa była lakierowana u kolegi Artura. Serdecznie go pozdrawiam. Artur prowadzi kanał na YouTubie, czasem wrzuca film, w którym pokazuje swoje prace. Załączam link w opisie tego filmu. Zapraszam na jego kanał. Zobaczcie, jaką zajebistą robotę robi. Oraz zobaczcie w pełnej krasie Alfę, jak ona wygląda, przedstawia się, prezentuje, bo chyba nawet w takim stanie nie wyjechała z fabryki. Jest troszkę dodatków tutaj dołożonych przeze mnie. Powiem później, e, jakie rzeczy dołożyłem z własnej tutaj inwencji. Yy, no, naprawdę dużo tutaj rzeczy, gratów takich. Yy, poszukałem, wyszukałem, żeby to ładnie trzymało się kupy. No i trzyma się kupy, zobaczcie, no może nie teraz, bo jest brudna, teraz deszczyk kropi, to jeszcze to potęguje. Lecz jeszcze tutaj drobne poprawki mechaniczne, jak już wspomniałem w poprzednim filmie, o tych fu, paprokach, partaczach, ale do nich to jeszcze karma wróci z nawiązką, inne rzeczy. Więc zapraszam do materiału oraz coś jeszcze na koniec dodam. Oglądajcie.
Siemanko, właśnie jestem na odbiorze Alfy i może pan, który jest odpowiedzialny za tą robotę, powie od początku, jakie prace były wykonywane, z czym były problemy, czy było tak, jak się spodziewał. No i ogólnie co tutaj.
No to zacznę od tego. Samochód był w całkiem dobrym stanie. Tylko tyle, że po prostu zaniedbany. Każdy element w sumie był w innym kolorze. Gdzieś tam lakier odchodził, gdzieś tam szpachla popękała, gdzieś tam trochę rdzy było. Rdza została całkowicie usunięta. Tam, gdzie trzeba było, błotniki przednie wypiaskowane zostały od środka, od zewnątrz. Yy, położone epoksydy. Grubo epoksydu przede wszystkim, podkład akrylowy. Baza lakier bezbarwny.
Z tego, co mi pokazywałeś, to tutaj była taka lekka dziurka, tak?
Tak, tutaj była z reperaturka wstawiona.
Tutaj właśnie była dziurka.
Tak jest. To była jedyna, jedyna dziura w tym samochodzie.
Teraz wygląda.
Ogólnie stan na te lata był zaskakująco dobry.
O. O.
Uszczelki się muszą od nowa ułożyć.
No ale szczerze, ja wciąż nie wiem, co <laughs> powiedzieć, bo kurna, jestem
A na pewno w bardzo słabym stanie wszystkie były dokładki, bo trzeba było kleić, spawać, sztukować, <laughs> drutować trochę.
jestem w szoku.
No ale koniec końców nie jest źle.
Efekt jest jest lepszy efekt niż myślałem.
Właściciel dostarczył nowe lampy, nowe lusterka.
Lampy takie te, co miałem w, w tamtej Alfie. I tutaj lusterka takie akcesoryjne Momo.
Myślę, że też się ładnie zgrywają. Na lakierze co jest położone w tej chwili?
Na, lakier, na lakierze jest położona powłoka ceramiczna Sonaxa. Yy, niby dwa lata, ma się trzymać dwie warstwy. A jak będzie, to zależy, jak właściciel będzie dbał.
Dokładnie, więc
Lampy są polakierowane lakierem bezbarwnym. Tu też schodziła cała powłoka. No ale niestety są troszeczkę brudne od środka, no ale na to to już nic nie poradzę.
ładnie wyglądają. No ale
Ale i tak jest dużo, dużo lepiej niż było.
jest dobrze. No ja tutaj przywiozłem wszystkie żaróweczki, chyba tam wszystkie wy...
Tak, wszystko było, wszystko pasowało, nic nie brakowało.
no to było. No i elegancko, no szczerze.
W którejś lampie jeszcze urwana czubek żarówki był urwany, latał sobie, no to też to wyjęliśmy.
O, no to ładnie. No to superancko.
Widać, że to dawno, dawno było już.
O, tutaj były takie niefajne rzeczy, a teraz jest to ogarnięte. <laughs>
Tu wcześniej była szpachla, teraz się obeszło, obeszło bez szpachli.
Dokładnie.
Jest na dwa razy zapodkładowane podkładem akrylowym.
A tu, tutaj to zostało polakierowane, czy to jest
Nie, to jest yy, stare zostały, stare naklejki zostały zerwane, polakierowane i na polakierowane drzwi zostały naklejone nowe.
elegancko? Dobra, to może będzie na tyle. Zaraz pokażę Wam, jak samochód prezentuje się w innej perspektywie, niżeli tutaj u pana lakiernika.